Trzymaj. Bo to normalnie szok jest. Weź mnie tak tutaj. Słuchajcie, no taki fajny film nietypowy, trochę dla śmiechu. Jesteśmy sobie w Radomiu, klub saunowy. Ja byłem u klientów, gdzieś tam, jakieś tam pisma zawieźć, coś tam. No i mamy trochę relaksu, jest pani profesor, jest Tadzio, Michał, e, parę osób. I teraz słuchajcie, co jest za opcja. Chodźmy. Pa, pani profesor wam pokaże. Przede wszystkim tu jest owad.
Tak.
To jest najprawdziwszy.
To się dzieje pod owadem. Nie mogę, a jest, jest ujęty.
To jest najpra- najprawdziwszy bushcraftowy sklep dla true bushcraftowych ludzi. I słuchajcie, teraz patrzcie, co stoi pod tym sklepem.
No.
No.
Nie każdy centurion może mieć takiego centuriona.
No i teraz tutaj macie panią profesor też, żebyście widzieli. Także to tak wygląda. Eee, krótki, normalnie spontaniczny film. Idziemy do owada coś do picia kupić. Teraz słuchajcie, po saunie to pani profesor wypije litr soku pomidorowego.
I to uczynię właśnie, wchodzę już do owada.
Jestem świadkiem tego i wchodzi. Dobra, słuchajcie, wystarczy, bo po prostu przecież nie będziemy robić bushcraftu normalnie w owadzie.
W Biedronce.
No tak jest. Także to tyle. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do użytkowania rzeczywistości leśnej, bla, bla, bla i tak dalej. No, tyle. Jest Basia. Basia, pozdrów ludzi.
Pozdrawiam serdecznie.
No i wystarczy.